Siemanko moi drodzy, jedno paskudne, przybyłe ze zgniłego zachodu, komercyjne i wewnętrznie sprzeczne święto na szczęście za nami, ale za to kolejne paskudne, tym razem komunistyczne i równie komercyjne święto jeszcze przed nami. Czy może być lepiej? A mowa oczywiście kolejno o walentynkach i Dniu Kobiet. Nie no, ten początek był oczywiście y, bardziej memiczny niż jakoś y, faktycznie odzwierciedlający moje poglądy na wspomniane święta, ale y, mimo wszystko uważam, że jakieś ziarenko słuszności w tym jest. Weźmy takiego świętego Walentego. Jak gość, który przynajmniej według wierzeń miał chronić ludzi przed chorobami umysłowymi i nerwicą, może być jednocześnie patronem zakochanych? Przecież to jakiś debil wymyślił. A już tak poważnie to yy, nie mam, szczerze mówiąc, względem jednego czy drugiego święta jakichś silniejszych odczuć. Są, bo są, na walentynki buzi w czółko, na Dzień Kobiet kwiatek i elo. Czy to oznacza, że nie jestem romantyczny?
A co?
No może i tak. <laughs> Choć y, nie uważam, że y, takie czy inne obchodzenie bądź nieobchodzenie walentynek czy Dnia Kobiet y, świadczy o tym, czy ktoś jest romantykiem. Ale podobno nie jest nim pan zeamsone, a przynajmniej tak świadczyłby tytuł singla, którym nasz dzisiejszy gość uraczył nas właśnie czternastego lutego, a któremu dzisiaj się przyjrzymy, czyli Nie jestem romantyczny. I szczerze mówiąc, jestem bardzo ciekaw, jaką narrację Paweł przyjął w kawałku, ponieważ y, stopień, w jakim w wielu swoich trackach pozwolił nam poznać siebie, czy też swoją artystyczną odsłonę, raczej wskazywałby, że y, przynajmniej część y, definicji bycia romantycznym jednak można by go wcisnąć. A nawet jeżeli nie jego samego, to jego twórczość. Bowiem jak czytamy w większości takich ogólnych definicji, utwór romantyczny winien być między innymi nastrojowy, tajemniczy i przejawiać pewien rodzaj y, niezgody, y, bojkotu zastanej rzeczywistości. No sami powiedzcie, czy nie pasuje chociaż trochę? Dobra, y, sprawdźmy, co sam artysta ma nam do powiedzenia, zatem mili państwo, zeamsone w utworze Nie jestem romantyczny. Zapraszam. No to go.
Naturalne kwiaty więdną, więc kupuję tylko fejki. Weź zawołaj tych na grupkach, niechaj robią legit check. Chłopak bywa romantyczny, ale fake it till you make it. Jak zdobędzie damę swego serca, wszystko zmieni się.
Hmm.
Ja chyba wolę ci powiedzieć prawdę. Nie będzie ślubu, nie mam garnituru, obiecanek na palec z brylantem. Oświadczam, że się nie oświadczam i świat moim świadkiem. Nie wiesz, co będzie jutro, więc czym kurwa jest na zawsze.
O, przerwał na chwilę. <laughs> To dobrze, że się mogę wcisnąć. E, no już w tych pierwszych dwudziestu sekundach zeamsone dał punkt zaczepienia do pitolenia, z czego oczywiście chętnie skorzystam. E, ale pozwólcie, że te dwadzieścia sekund przelecimy sobie jeszcze raz e, dla pewności, czy e, wszystko złapałem tak, jak myślę, że złapałem, dobra?
Naturalne kwiaty więdną, więc kupuję tylko fejki. Weź zawołaj tych na grupkach, niechaj robią legit check. Chłopak bywa romantyczny, ale fake it till you make it. Jak zdobędzie damę swego serca, wszystko zmieni się. Ja chyba wolę ci powiedzieć prawdę. Nie będzie ślubu, nie mam garnituru, obiecanek na palec z brylantem. Oświadczam, że się nie oświadczam i świat moim świadkiem. Nie wiesz, co będzie jutro, więc czym kurwa jest na zawsze.
Mm, Okej, e...
Wiem, że
Usiądźcie wygodnie. Myślę, że ten pierwszy wers o tym, że zeamsone woli kupić fejkowe kwiatki niż naturalne, bo te drugie po prostu szybko zdychają, może podkreślać pewien pragmatyzm i racjonalizm w jego ogólnym, codziennym podejściu do życia. W tym przypadku faktycznie mało romantycznym, ale <laughs> jak najbardziej rozsądnym. I tutaj, jeżeli oczywiście takie jest znaczenie tego wersu, to ja na przykład różnię się od Pawła, bo ja na przykład nie mam żadnych oporów, żeby wydać siano na coś ulotnego czy, czy szybko przemijającego, co szybko zwiędnie, tylko dla tej jednej chwili, kiedy to wręczam i widzę radość bliskiej mi osoby, mimo że faktycznie chwilową, to taką szczerą i ja to bardzo lubię. Ale myślę, że można by też przy okazji tego fragmentu trochę przyskopzorzyć i rozpatrywać go w kategorii stawiania na coś bardziej trwałego, w sensie związkowym, ponad te naturalne, szybkie, nagłe zrywy, które no, szybko więdną, okazując się być bardziej zauroczeniem, czy po prostu pożądaniem niż faktycznym uczuciem. A co do prawdziwości, to z kolei ten legit check na grupkach też można różnie rozumieć, jak wiele rzeczy u zeamsone, co oczywiście jest plusem. A ja rozumiem to tak, że to jest od Pawła taki tryczek, szeroko rozumiane obwieszczanie światu swoich związków w mediach społecznościowych i takie wystawianie ich na publiczną ocenę, szukając w takich absurdalnych miejscach potwierdzenia prawdziwości swoich uczuć. Wiecie, o co mi chodzi? Zobaczcie, dziewczyny, jaki piękny bukiet dostałam od mojego misia. Mmm, lowki. I potem yy, klika myszkę pod komentarze równie bystrych grupowiczek, yy, jak to jej zazdroszczą, że znalazła takiego rycerza. No i jakby dostała jednak sztuczne kwiaty od swojego misia, to też w takim miejscu mogłaby się pożalić i również opina- y, otrzymać bardzo miarodajną opinię. Y, on cię ewidentnie nie kocha, rzuć go. Ale właśnie często bywa tak, że na początku gościu fejkuje, jak to, jak to zeamsone ujął, swoją rycerskość i szarmanckość, żeby osiągnąć pewien cel, a z czasem, jak już czasem krótszym, czasem dłuższym, dostanie to, czego chciał, to nagle czar pryska. I co wtedy okazuje się więcej warte? Naturalne kwiaty w fejkowym celu, czy fejkowe, ale szczere? Dziwnie brzmi faktycznie, ale no tak to widzę i jestem pewien, że rozumiecie, o co mi chodzi. A skoro już przy szczerości jesteśmy, to no Paweł tutaj, pozostając sobą, bez żadnego udawania, chce być zwyczajnie szczery wobec swojej partnerki, czy ewentualnej partnerki, bo nie wiem, czy jakąś ma, że nie ma co liczyć na Wieczorowe, wspólne, słodkie pierdzenie, bo zeamsone, wybierając te fejkowe kwiaty, paradoksalnie stawia na naturalność. zeamsone generalnie chyba lubi paradoksy. Spokojnie, już kończę. Jak możesz obiecywać, że to uczucie, czy w ogóle cokolwiek jest wieczne, czy tam yy, na zawsze, skoro nie możemy być pewni nawet co do jutra? No, niby słuszny argument, ale tutaj mam ochotę powiedzieć, że no tak się po prostu mówi. To jest nic więcej jak pewien symbol kulturowy, podobnie zresztą jak te kwiaty. Zatem w, tych, w tym wersie też się przejawia ten pragmatyzm i racjonalizm zeamsone, którego ja na przykład strasznie nie lubię u swojej żony, bo właśnie u nas jest tak, że ona jest z tych twardo stąpających po ziemi, a ja jestem takim bardziej marzycielem. I właśnie, i właśnie tak to wygląda. Kocham cię na zawsze. Nie możesz tego wiedzieć. Kurwa macie, <laughs> mnie to drażni. Albo wiecie, kocham cię najbardziej na świecie. Mm, a dzieci? <laughs> Kurwa. Dobra, starczy, starczy na chwilę tego pitolenia, ale y, to jest, to jest to, moi drodzy. Y, krótka zwrotka, właściwie kilka wersów, y, a tyle gadania. To jest kurwa magia, nie?
Chciałem moim świadkiem, nie wiesz, co będzie jutro, więc czym kurwa jest na zawsze?
<laughs> Dawaj. Y.
Wiem, że chciałabyś mnie, ale nie jestem romantyczny, będzie ci ze mną źle. Lepiej rozglądaj się za innym, mówisz, nie chcesz mnie. Jeżeli chcesz kwiaty i filmy, zaproś se ze dwie koleżanki, yeah. Ale polubisz mnie. Jeżeli chcesz być moim ziomkiem, nie oburzysz się, że nie wyjdziemy nigdzie w piątek, będziesz czaić mnie.
Oho.
Lubisz wygodę i porządek mieć na bani swej, a nie kłócić się o byle gówno. Ona nie chce być twoim
E, no, tutaj trudne sprawy, bym powiedział. zeamsone po prostu zna siebie, więc wie, że nie będzie się bawił w jakieś kwiatki, sratki i tak dalej. I jednocześnie chyba zakłada, że na tyle zna tę drugą osobę, że wie, że ona jednak oczekiwałaby od niego takiego postępowania. Wobec czego z góry chyba spisuje ich ewentualny związek na stratę. Bo jak rozumiem, jest przekonany, że ona nie będzie w stanie zaakceptować tego, jaki on jest i że on z kolei oczekiwałby relacji bardziej ziomeczkowych, które w jego mniemaniu pozwoliłyby uniknąć jakichś niepotrzebnych kłótni o pierdoły i zagwarantowały spokój na bani. I tutaj właśnie przez to, że on zakłada, że jej nie będzie z nim dobrze, a ona może być innego zdania i naciskać, te sprawy zaczynają się robić trudne, bo ona, doskonale wiedząc, jaki on jest, może się łudzić, że jednak podoła jego wizji i naciskać na spróbowanie. A Paweł z kolei, jako pragmatyk i realista, nie chce nawet tracić czasu na coś, co według niego po prostu nie ma sensu. I być może to wszystko tutaj należy rozumieć zupełnie inaczej, ale ja rozumiem to właśnie tak, głównie ze względu na własne doświadczenie. Ja nie widziałem sensu, uznałem, że jesteśmy mega rozbieżni właśnie jeżeli chodzi o te oczekiwania względem drugiej osoby, a ona, doskonale mnie znając i widząc jak jest, szła w zaparte, że wszystko będzie dobrze i ogarniemy. Po prostu sama siebie próbowała oszukać, na co na szczęście, choć z niemałym trudem, ale, ale ostatecznie nie pozwoliłem, czego ona na tamten moment totalnie nie mogła albo nie chciała przyjąć do wiadomości. Ale finalnie oboje mamy udane związki partnerskie z osobami, które faktycznie nam odpowiadają, więc ostatecznie wygrał ten rozsądek i, i zaakceptowanie pewnych rzeczy, o które myślę, że zeamsone tym utworem apeluje. Z tą tylko różnicą, że ja na y, dostrzeżenie tych rozbieżności i podjęcie pewnych trudnych decyzji potrzebowałem sześciu lat aktywnego związku. Być może wcześniej niedostatecznie dobrze znałem siebie. Albo ją. <laughs>
Porządek mieć na bani swej, a nie kłócić się o byle gówno. Ona nie chce być twoim kolegą, ona nie chce mieć pół, chce ciebie całego. Ona nie chce być był, ona nie ona nie chce być uganiał się za inną, ona nie chce. Ale to jest twoje życie w twojej ręce. No bo to, no bo to, no bo to
Przepraszam. Ona... Ona nie chce, byś był onanistą, ale to jest twoje życie w twojej <laughs> ręce, kurwa. Nie wierzę, że to jest zwykły, niefortunny dobór słów w tych wersach. Nie u zeamsone, <laughs> on to kurwa przemyślał. No a jeżeli... Już na poważnie. Ona nie chce, abyś był onanistą i jednocześnie nie chce, abyś uganiał się za inną. No to myślę, że wszyscy znamy doskonałe rozwiązanie. Tak czy owak, ona nie chce tego, nie chce tamtego, to może poszukaj sobie innego. Skoro ja specjalnie na potrzeby bycia z tobą musiałbym się zmieniać. No bo po chuj mi związek z kimś, kto nie akceptuje i nie pragnie mnie takim, jaki jestem. Rel? Rel, kurwa.
chcę. Ale to jest twoje życie w twojej ręce. No bo to, no bo to, no bo to, że ktoś cię nie akceptuje, nie znaczy, że jesteś chujem. Masz dużo rzeczy na głowie, każdy powinien zrozumieć. Nie wiem, co powiedzą ludzie i nie chcę wiedzieć w ogóle, bo sam realizuję mój plan. Wiem, że chciałabyś mnie
Uuu, ciarki. Zajebisty fragment, zajebisty fragment. I melodyjnie, i tekstowo. I w zasadzie tak y, rezonuje z tym, co przed chwilą powiedziałem. Masz, człowieku, y, absolutne prawo mieć swoje preferencje co do wszystkiego, kurwa. Swoje pasje, zainteresowania niezwiązane z tą drugą osobą. Po prostu masz prawo być sobą. I jeżeli ta druga osoba nie akceptuje tego, że ty do niej, kurwa, nie należysz i oczekuje, że będzie całym twoim światem i wszystkim, y, dlaczego się poświęcisz, to nie z tobą jest coś nie tak. Bardzo dobre, zajebiste.
w ogóle, bo sam Realizuję mój plan. Wiem, że chciałabyś mnie, ale nie jestem romantyczny, będzie ci ze mną źle. Lepiej rozglądaj się za innym, uwierz, nie chcesz mnie. Jeżeli chcesz kwiaty i filmy, zaproś se ze dwie koleżanki, yeah, ale polubisz mnie. Jeżeli chcesz być moim ziomkiem, nie oburzysz się, że nie wyjdziemy nigdzie w piątek, będziesz czaić mnie. Lubisz wygodę i porządek mieć na bani swej, a nie kłócić się o byle gówno. Chciałabyś zmienić mnie, ale nie będę romantyczny, pora by zmienić mnie na inny model z innej edycji, będzie tak jak chcesz, bo ja nie podlegam edycji, bierz mnie albo nie, ale nie będę romantyczny, czy to jest okej?
Jak najbardziej. No powiem wam, że z tego ostatniego wersu wynikałoby chyba, że y, zeamsone mimo wszystko jednak byłby skłonny dać szansę tej relacji, y, tylko zaznacza, że nie będzie romantyczny. Więc y, jeżeli to akceptujesz i y, podejmujesz to ryzyko, że jeżeli tego romantyzmu pragniesz, to na dłuższą metę będzie ci ze mną źle, to możesz brać. Choć w zasadzie samo to <laughs> takie wyjebanie. Bierz mnie albo nie, też y, już samo w sobie powinno stanowić dla niej istotną podpowiedź od Pawła. Y, chociaż czy tak naprawdę tutaj trzeba cokolwiek podpowiadać? Ja jestem wersją nieedytowalną. Bierz jaka jest albo szukaj dalej. Niby trudno nie zrozumieć, a jednak y, dla niektórych tak trudno zrozumieć. No cóż, y, mimo iż, jak wspomniałem, ja jestem jednak bardziej typem takiego marzyciela, to y, podpisuję się pod tym tekstem jak pojebany. Jeżeli jesteście w związkach, w których druga strona ciągle próbuje coś w was zmieniać, y, i nieważne, czy jakieś cechy, czy styl ubioru, i oczywiście w drugą stronę, jeżeli tobie w partnerce czy partnerze to czy tamto nie pasuje, to może warto się jednak zastanowić, czy w ogóle jesteście dla siebie odpowiednimi osobami. Oczywiście nie mówimy tutaj o rzeczach czy, czy o cechach, które mamy świadomość, że są chujowe i sami chcielibyśmy je w sobie zmienić. Mówimy o rzeczach, które my w sobie akceptujemy, bo tacy po prostu jesteśmy i dobrze nam z tym i nikogo tym nie krzywdzimy, a partnerce, partnerowi to się nie podoba i na siłę chce nas zmieniać. No to na chuj się w ogóle z nami wiązał. Powiem wam, że y, sporo osób, młodych osób pisze do mnie z problemami sercowymi. Y, ni chuja nie wiem, dlaczego uznały, <laughs> że się jakkolwiek na tym znam, y, no ale piszą. I powiem wam, że często, y, bardzo często, w zasadzie to w większości przypadków, po dłuższej bądź krótszej rozmowie, ból młodego, rozdartego, złamanego serca, z jakim do mnie przyszli, e, kończy się na dobra, chuj z nią czy z nim. Serio, kochani, e, Chcecie mojej rady? Oto moja rada.
Idź do burdelu.
Starajcie się przed snuciem jakichś poważnych planów chociaż trochę lepiej poznać samych siebie i tę drugą stronę, nie angażując już na dzień dobry wszystkich swoich uczuć i sił w coś, co może się okazać niewiele warte. Choć wiadomo, y, może się okazać y, również tym doskonałym wyborem, a głos serca, ja rozumiem, że generalnie jest trudno okiełznać. No, no po prostu kurwa nie ma recepty, nie? Jednemu, tak jak na przykład zeamsone, będzie służyć zimna kalkulacja i racjonalizm, a drugi będzie się zakochiwał co dwa miesiące w innej i za każdym razem szczerze i na zabój. Po prostu miłość to jest jebana loteria i możemy się z tym chyba tylko pogodzić. A jeżeli chodzi o moją ocenę samego utworu, to nie może być inna jak bardzo dobra. Nawet z plusem. I chyba nie ma się tutaj nad czym specjalnie rozwodzić. Brzmienie, tekst, wykonanie, klip, no wszystko utrzymane na standardowo zeamsonowym, czyli bardzo wysokim poziomie. I tytułem takiego podsumowania pozwolę sobie jeszcze wrócić na chwilę do tych moich rozważań z początku na temat romantyczności utworów Pawła, a konkretnie do tego motywu buntu wobec zastanej rzeczywistości. Bowiem niniejszy kawałek w moim odczuciu może śmiało zostać uznany za taki manifest zeamsone, właśnie sprzeciwiający się ogólnie przyjętym normom czy szeroko rozumianym oczekiwaniom społecznym. I to jest mega zajebiste, bo sprawia, że powstaje nam właśnie ten wspomniany już dzisiaj swego rodzaju paradoks, których ogólnie, jak się zastanowić, twórczość Pawła jest pełna i to, to widać i słychać, że to jest po prostu zamierzone. I w tym kontekście nawet z ciężkim sercem jestem skłonny przyznać, że to ja zbyt późno to pojąłem i zesrałem się o tę nieszczęsną perfidię, zamiast yy, i w jej tekście dostrzec ten artystyczny paradoks, na którym to wszystko się opiera. Może i trochę overskopzoret, ale to, czy w waszym odczuciu ja teraz mówię z sensem, czy pierdolę farmazony, w żadnym stopniu nie zmienia tego, że ten utwór jest po prostu świetny. I tym miłym akcentem pozwolę sobie skończyć na dziś. Jeżeli ci się podobało, to będę bardzo wdzięczny za łapę w górę i suba. Wpadaj na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!